No możecie sobie zaznaczyć, ale też weryfikujcie i nie wierzcie tak w 100%, bo my mamy nanoszone te mapy geodezyjnie z jakichś tam informacji różnych zbierane i one też nie do końca widzę są aktualne, tak? Często jest tak, że jest tam zaznaczony róg do 6 metrów, a tego rogu już dawno nie ma, tak? To by było na tyle, jeśli chodzi... Aha, jedna ważna rzecz. Zwracajcie też uwagę na kwestię wyliczania tych obszarów proekologicznych, tak? Tam macie we wniosku, w instrukcji do wniosku obszarowego macie taką tabelkę, tak? To są przeliczniki. Ugór jest 1 do 1, tak? Czyli jeżeli ktoś ma 15 hektarów gruntów ornych, to mniej więcej potrzebuje 75 arów, tak? Czyli ugoru tyle będzie musiał mieć, tak? Ale na przykład strączkowy jest współczynnik 0,7, tak? Czyli 1 hektar razy 0,7 to mamy 70 arów strączkowych, tak? A nie hektar. Międzyplony na przykład są 0,3. Czyli 1 hektar międzyplonów daje nam 30 arów, tak? Więc na to zwracajcie też uwagę, żeby się nie pomylić. Słuchajcie, jeszcze poza płatnościami bezpośrednimi na dwie rzeczy chciałbym Wam zwrócić uwagę. W ramach PROW-u nastąpiły też tam delikatne zmiany. W tym roku będzie nabór na premię dla młodego rolnika, tak? Do 100 tysięcy, to co pamiętacie mniej więcej. Ten nabór będzie prowadziło biuro powiatowe. I biuro powiatowe będzie te wnioski rozpatrywało. Do tej pory rozpatrywało to wnioski oddział regionalny w Poznaniu, także to jest ułatwienie dla rolników. Przewidywany nabór jest w tym roku mniej więcej w połowie roku. Jeżeli ktoś by miał młodego następcę i chciałby przekazać gospodarstwo, to nie ma problemu. A propos przekazania, to tylko Wam dodam, że w ramach płatności bezpośredniej ten, kto jest posiadaczem danych użytków i prowadzi gospodarstwo, na dzień 31 maja ten dostaje dopłaty, tak? Czyli jeżeli przekażecie młodemu rolnikowi w czerwcu, lipcu, sierpniu, no to już ojciec czy matka dostaje dopłaty, tak?
1 czerwca. Nie dostanie ich.
W tym roku będzie nabór na wniosek restrukturyzacja małych gospodarstw. To jest program, który dosyć cieszy się dużym zainteresowaniem rolników. Ten nabór też będzie w biurze powiatowym w Słupcy. O co tam chodzi? Jest dofinansowanie do 60 tysięcy dla rolnika, który ma gospodarstwo nie przekraczające żywotności ekonomicznej wyższej jak 10 tysięcy euro. Do 10 tysięcy euro będzie taka tabelka, to jest wyliczenie z produkcji roślinnej KRUS produkcji zwierzęcej, tak? Tam każdy hektar, na przykład hektar żyta, przemnażamy, przeliczamy, tam jest wyliczana średnia nadwyżki bezpośredniej z 3 ostatnich lat. Tu nad tym się nie ma co rozwodzić, to będzie tabelka, która będzie nam automatycznie wyliczać, tak? No jedyny minus tego programu też jest taki, że dana osoba musi być ubezpieczona w KRUS-ie. Aczkolwiek są zakusy ku temu, wiem, że jest propozycja, ja też zgłaszałem i do izb rolniczych, i do instytucji okołorolniczych ten problem, że rolnicy widzą problem, że to jest KRUS. Jest w tej chwili możliwość taka, że jeżeli załóżmy mąż składa wniosek obszarowy, jest ubezpieczony w ZUS-ie, a żona też pracuje w gospodarstwie i jest ubezpieczona w KRUS-ie, to do tego wniosku będzie można dołączyć załącznik, że żona jest ubezpieczona w KRUS-ie i będzie to wtedy brane pod uwagę, że ten załącznik dotyczący KRUS-u jest spełniony. Także w telegraficznym skrócie trochę przedłużyłem, mówiłem, że 15 minut, 20 minut się wyrobiłem. Jeżeli macie jakieś pytania, to bardzo proszę, bo naprawdę temat w tej chwili jest tematem rzeki.